Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams.
Chodź, Melanie. O M G, to jest twój pokój? No tak. Jaki piękny. No mi się zbytnio nie podoba, ale fajnie, że się tobie podoba. Twój też na pewno będzie cudny. No ja się dopiero wprowadziłam, to jeszcze nie miałam czasu robić remontu, ale twój jest taki fajny. No, e, oglądamy jakiś film czy coś? No oczywiście, że tak. A jaki chcesz? Nie wiem, może... Nie mam pomysłu zbytnio. Może by... Niezwykłą szkołę. Tak, niezwykłą szkołę. Okej, chodźmy. Trochę przesunę fotel. O. Ja też chodzę. <laughs> Jaki śmieszny był ten odcinek. No. Urodziny były, były, były świetne. Tak. Eee, to ja się pójdę wykąpać, a to nie wiem. Sobie coś tam jeszcze pooglądaj. Okej. To ja sobie przesunę fotel. Ała. Już, dobra. Siadam i sobie coś włączam. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć. No dobra, futerko roz, e, rozczeszone po kąpieli, więc e, wracam do, e, pójdę jeszcze do kuchni, by zrobić nam kolację, ale jeszcze e, zaraz pójdę do Melanii, po tym jak zrobię nam kolację. Mam nadzieję, że to ciastko się spodoba Melanii. Nie wiem, co ona zbytnio lubi. Kiedyś jak byliśmy małe, to się przyjaźniłyśmy, ale potem ja tutaj wyjechałam i teraz ona dopiero, więc nie wiem, czy coś się zmieniło. Hej, Coro! <gasps> Ciastko, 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 ciastko! Ciastko! Nie jedz tego, Melanie! Ciastko! Ała, oj, sorki. Ale ciastko! Trzeba uratować ciastko!
Melanie, co ty robisz? Ciastko i woda jest takie pyszne. Dobra, Melanie, chodź, bo ci sz- cukier szkodzi. Nie! Chodź, ała. Nie, ja chcę tutaj zostać. No chodź, idziemy już spać, jest już dwudziesta czwarta. Nie, chodź. A, ciastko. Jak ci się podobał dzień? Dzień był super. Szkoda, że już się kończy. Ała. No tak, ale wiesz, trudno się mówi. Au! Dobra, chodź, idziemy spać. Dobranoc, dobranoc.